Towarzysze, na dzisiaj starczy sześć gaci zacerowanych. Pochwalę się efektami swojej pracy. Tutaj kotek śpi. Yy, Tutaj jakieś ścinki. Dobra, więc mamy, nie wiem, widzicie, o, takie solidna robota. Tutaj są gacie, które właśnie zacerowałem. No w każdym razie, no, jeszcze jakiś czas te gacie mi posłużą. E, Może do rewolucji, a może, a może i po rewolucji. No w każdym razie dzięki temu nie musiałem ich wyrzucać, nie musiałem więcej pracować, nie musiałem wydawać pieniędzy. Jest to oszczędność czasu na działalność polityczną, a także no, ekologia. No, te tutaj mniej, mniej kupuję, to mniej konsumuję, mniej jest produkowanych rzeczy, mniej tego trzeba transportować przez całe oceany. No. Eee, więc wiele różnych, wiele różnych zalet. Ciężka robota, takie, takie szycie gaci. No. Ogólnie wielkie tutaj pozdrowienia dla wszystkich szwaczek.